Gdy mówimy o Warcie Poznań i jej herbie, nie sposób nie przenieść się do pruskiego Poznania tysiąc dziewięćset dwunastego roku, kiedy to za samo używanie języka polskiego na boisku groziła kara, a co dopiero za próbę stworzenia klubu piłkarskiego. A jednak w tych skrajnie niesprzyjających okolicznościach piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dwunastego roku grupa nastolatków powołała do życia Wartę Poznań.
Ta historia to nie tylko klub, ale także bohaterowie, którzy założyli ten klub po to, aby cały czas Polska trwała także w czasie zaborów niemieckich.
Uświadomiona patriotycznie młodzież wybrała nazwę klubu Warta, oczywiście od rzeki płynącej przez Poznań, ale było też drugie ukryte znaczenie tej nazwy. Warta, czyli straż. Założyciele zobowiązali się do stania na straży polskości i walki z zaborcą na wszelkie możliwe sposoby.
Warta to także założyciel całej polskiej ligi. To historia, która przez sto jedenaście lat naznaczyła polską piłkę. To są dwa mistrzostwa Polski, to także Fryderyk Szerwke, zawodnik Warty Poznań, strzelił dla reprezentacji Polski pierwszego gola w historii udziału polskiej reprezentacji na Mistrzostwach Świata.
Już na pierwszych zdjęciach z okresu działalności klubu widać dumę, z jaką zawodnicy noszą koszulki z literą W na piersiach. Ta litera pozostaje w herbie, jest symbolem klubu, symbolem warcianych sukcesów i przypomina o wspaniałych patriotycznych korzeniach klubu.
Nadmieniam, że nie zawsze piłkarze grali z herbem na koszulkach. Pamiętam lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, a nawet w niektórych meczach w latach dziewięćdziesiątych koszulki były bez herbu, ale zawsze graliśmy albo staraliśmy się grać w koszulkach zielonych. Też przylgnął do Warty Poznań przydomek Zieloni. Także nawet kibice nas dopingują w ten sposób.
Projekt wprowadzenia profesjonalnego C I, czyli spójnej identyfikacji klubu, naszej organizacji, został przewidziany już w planie rozwoju na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pomysł stworzenia nowej identyfikacji wynikał z kwestii biznesowych, czyli potrzeby budowania spójnego wizerunku klubu jako organizacji.
Dla każdego kibica Warty Poznań najważniejsze są barwy. W przypadku Warty jest to kolor zielony oraz biały, a do tego najważniejszą rzeczą w herbie jest literka W, która od samego początku istnienia klubu była w herbie i to nigdy nie powinno się zmienić.
Logo organizacji, czy jak w naszym przypadku zwykliśmy mawiać herbu, ma bardzo istotny wpływ na budowanie tożsamości, ale też wizerunku organizacji. Chcieliśmy to przeprowadzić zgodnie ze sztuką, powołując do tego odpowiedni kilkumiesięczny proces, tak żeby uniknąć wszelkich niedogodności czy nieścisłości prawnych.
Tak naprawdę z dużym szacunkiem podchodzimy właśnie do tak dużej historii i wartości projektów, z jakimi się stykamy, które są tak rozległe w czasie.
Praca nad herbem Warty była bardzo interesującym procesem nie tylko pod względem technicznym samego projektowania, ale także ze względu na swoją wielowarstwowość.
Niezmiernie ważne w etapie i w procesie projektowym było dla nas odniesienie właśnie do historii.
Niezwykle cenimy sobie realizacje, które niosą za sobą wartościowy kontekst historyczny i społeczny, ponieważ klub to nie tylko pierwszy zespół, to również struktura rozbudowana o sekcję kobiet, amfutbol, akademię oraz fundację.
I samo podejście, już ruszenie tego tematu pod względem technicznym to jest naprawdę bardzo duże wyzwanie. Sam herb okazał się być ciekawym, ale i również wymagającym w konstrukcji, ponieważ każda najmniejsza zmiana generowała jego kolejne wersje, które mogły być ze spokojem i istnieć jako samodzielne, indywidualne znaki graficzne.
Sięgając do historii klubu i bazując na jego niezwykle różnorodnej działalności, uzyskaliśmy wielowarstwową realizację, której przestrzeń funkcjonowania będzie określać Księga Znaku oraz Brandbook. To ważne uzupełnienie nowego wizerunku Warty.
Największy dylemat to były właśnie charakterystyczne szeryfy, jakie znajdują się w literze W Warty. Każda zmiana to był ciekawy kolejny projekt i ciężko było się zdecydować, w którym miejscu zatrzymujemy się i zostawiamy po prostu ostateczny kształt, jaki teraz ma się znajdować w herbie Warty.
Powrót do historycznego herbu jest moim zdaniem bardzo dobrym pomysłem.
Mamy nadzieję, że nowy herb stanie się trwałym elementem tożsamości klubu, a zawodników, kibiców oraz wszystkich żywo i żwawo zaangażowanych w życie klubu.